Hej, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily, odcinek 27 przed nami, kolejne wasze przedmioty. Przedmiot numer 1 użytkownika Hapik, anielskie skrzydła. Zakładamy w miejsce napierśnika, przy przytrzymaniu Shift podczas spadania aktywuje się powolne spadanie. Czyli coś tak jak teraz te skrzydła, które mamy w Minecrafcie, tak? Tego jeszcze nie było w Minecrafcie, kiedy to zostało wymyślone, więc wstawiam ten przedmiot. Jak najbardziej się należy. Kolejny przedmiot użytkownika Sherlock Holmes. Czekan. Po uderzeniu nim o ścianę nasza postać podskoczy, nawet jeśli jest w powietrzu. Liczba skoków, które możemy zrobić w powietrzu, już zależna jest od materiału, z jakiego zrobiony jest czekan. Świetny pomysł, gratuluję, naprawdę fajne. Iwo J.R. Ankh, tak, dokładnie Ankh, symbol życia. Jeśli masz go przy sobie, w chwili śmierci odnawia połowę twojego życia i znika. Jeśli zabijesz nieagresywnego moba, mając przy sobie Ankh, zniknie. Tak, więc całkiem ciekawe, pomysłowe. Kolejny przedmiot, chmura w butelce, gościu 101. Akcesoria. Działanie pozwala graczowi na podwójny skok. Po wylaniu na ziemię zaczyna padać deszcz. Inna teksturka niż domyślne teraz te wszystkie potiony, tak? Więc bardzo fajnie, gratuluję. Ocelot z lasu. Kamyk. Tak, po skraftowaniu kilof zostaje nam zwrócony z odjętymi 5 życiami. Zadaje 3 punkty obrażeń, po uderzeniu wywołuje dźwięk. Możemy odwrócić nim uwagę gracza lub moba. Świetny pomysł. Naprawdę gratuluję, bardzo proste. Jednak wyobraźcie sobie, że rzucamy kamień, moby idą w innym kierunku. Wow. Klimek, katana. Obrażenia dwukrotnie większe niż żelazny miecz. Duże prawdopodobieństwo, że z zabitego moba wypadnie nam jego głowa. Im więcej włożymy łez Ghasta do craftingu, tym katana staje się ostrzejsza. Ha! Wow, ciekawe, że to też działa na stakowanie przedmiotów. Dobra. Tomek 6568. Rękawica do wspinaczki. Pozwala wspinać się na ściany. Dzięki jednej rękawicy możemy wspiąć się po 200 blokach. Zakładamy ją tak samo jak miecz i łuk. Wow! Świetne, no niesamowite macie te pomysły, naprawdę gratuluję. Kolejny przedmiot użytkownika Sherlock Holmes po raz kolejny. Tory zapalające. Wózek, który przejechał po tych torach wraz z jadącą w nim osobą natychmiastowo staje w płomieniach. Czemu nie? Fajny pomysł. Tych torów można by wprowadzić więcej. Genialnie, naprawdę można wymyślić jakąś modyfikację z tymi wszystkimi torami. Riot G-Play. Jajo Withera. Jajo Withera wypada z Withera po jego zabiciu. Możliwy do skraftowania. Po rzuceniu nim wykluwa się mały Wither, który broni nas i pomaga w walce. Im więcej zabije wrogich mobów, tym staje się wytrzymalszy od 1 do 25 serc. Gratuluję, naprawdę świetne przedmioty, a już jutro zaprezentuję wam odcinek z moimi przedmiotami. Tak, wiem, miał się pojawić dzisiaj jeszcze, jednak tak wyszło, że ta sesja się przeciągnęła, ponieważ no jeszcze mam kilka zaliczeń, tak? Dzisiaj miałem ostatnie już, więc po ptakach. Ale tak czy inaczej, kolejne przedmioty pojawią się jutro. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach Minecraft Crafting Ideas Daily. Dziękuję wam za wasze przedmioty, jesteście naprawdę świetni. Do usłyszenia, cześć!